Czas na wiadomości w programie Kętrzyn dzień po dniu. Justyna Drozd, zapraszam. Groźny wypadek autobusu koło Kętrzyna. Wśród poszkodowanych były dzieci. Napięta sesja Rady Miasta. Czy kolejne miliony pogrążą miejski budżet? Nowy tomograf trafi do kętrzyńskiego szpitala. Wiadomości zaczynamy od groźnego wypadku z udziałem autobusu, do którego doszło dziś rano między Kętrzynem a Nową Różanką. To miała być zwykła podróż do szkoły do Kętrzyna, jednak uczniowie tam nie dotarli. Dziś około godziny 7:30 na trasie między Kętrzynem a Nową Różanką na wysokości wsi Wopławki doszło do groźnego wypadku z udziałem autobusu. Według niepotwierdzonych jeszcze informacji do wypadku doszło w wyniku wymuszenia pierwszeństwa przez kierowcę samochodu osobowego. Kierowca autobusu, chcąc uniknąć zderzenia, stracił kontrolę nad pojazdem, zsunął się z kilkumetrowej skarpy i wpadł do rowu. Autobusem podróżowało około 50 osób, głównie uczniów jadących do szkół w Kętrzynie. Na miejscu pracowało 16 zastępów Państwowej i Ochotniczej Straży Pożarnej, kilka karetek, policja. Na miejsce zadysponowane zostały dwa śmigłowce lotniczego pogotowia ratunkowego. Najprawdopodobniej w wypadku najbardziej zostało poszkodowanych 13 osób, w tym 10 dzieci. Wszyscy trafili do szpitala. Pozostałym została udzielona pomoc na miejscu przez ratowników medycznych. Droga przez kilka godzin była zablokowana. To prawdziwa petarda. Takimi słowami jeden z mieszkańców podczas ostatniej sesji Rady Miejskiej skomentował dramatyczną wiadomość, którą usłyszeli radni, a wszystko przez jedno dociekliwe pytanie radnej Violetty Czech.
Tak rządził i dzielił hetman, miliony do oddania. Tak pod koniec wakacji w tygodniku kętrzyńskim pisał redaktor Majchrzak i chodziło o najprawdopodobniej błędnie naliczone dotacje dla przedszkoli niepublicznych działających w Kętrzynie. To dotacje w latach 2009-2016. Podobno, bo redaktor pisze, że nie do końca oficjalnie o tym informuje. Tam chodzi o roszczenia finansowe względem miejskiego budżetu. Ja właśnie o to dzisiaj chciałam już oficjalnie zapytać, bo poza tym artykułem redaktora Majchrzaka no niczego więcej na ten temat ani nie usłyszałam, ani się nigdzie nie doczytałam, a temat myślę poważny. Czy rzeczywiście takie roszczenia finansowe względem gminy miejskiej Kętrzyn są? O to bym chciała zapytać burmistrzów. Wtedy chyba w tym artykule wypowiadał się zastępca burmistrza Maciej Wróbel, ale raczej powiedział, że nie powie.
Może powie dziś. Tak pytam, czy prawdą jest, że przedszkola niepubliczne w Kętrzynie wystąpiły do miasta z żądaniami wypłaty błędnie naliczanych w latach 2009-2016 dotacji? Proszę o szczegóły tej sprawy, kwoty roszczeń finansowych.
Pani radna pyta o ten artykuł i rzeczywiście ja odmówiłem wtedy informacji, dlatego że byliśmy przed spotkaniem ugodowym z jednym z przedszkoli. Drodzy Państwo, chodzi o to, że otrzymaliśmy trzy, jako gmina miejska Kętrzyn, trzy roszczenia od trzech przedszkoli w związku z źle naliczoną dotacją na funkcjonowanie przedszkoli niepublicznych, zdaniem tychże przedszkoli. Chodzi o kwotę, którą mielibyśmy zapłacić w sumie 13 milionów złotych tytułem odszkodowania dla tych przedszkoli. Ze względu na to, że w latach 2009-2016 dotacja, którą miasto wypłacało przedszkolom niepublicznym, zdaniem tych przedszkoli była mocno zaniżona. Mamy już jeden pozew w sądzie na kwotę 3,5 miliona złotych i dwa wezwania do zapłaty na tę różnicę, czyli to jest 10 milionów złotych.
Jedno pytanie i taka odpowiedź wystarczyła, by na sali zapanowała cisza. Radni najwyraźniej byli zszokowani informacją.
Mamy dwa wyjścia. Jedno, idziemy do sądu, pewnie to potrwa około 3 lat, ale wtedy będą liczone odsetki i w sumie, gdybyśmy wzięli te kwoty plus odsetki, to kwota się robi 16 milionów na koniec kadencji, tak żebyśmy sobie zafundowali na koniec kadencji taką kwotę. Prawdopodobnie albo więcej trochę, bo jeszcze koszty będą. Natomiast jeśli dogadamy się, to pewnie kwota będzie niższa, być może wynegocjujemy jakieś dobre warunki, ale obawiam się, że po tych informacjach, po rozmowie wczorajszej, że zapłaty w dużej części, albo nawet może w 100% tej kwoty nie unikniemy.
Jak ustaliliśmy, chodzi o dotacje z lat 2009-2016. Miasto miało w tych latach zaniżać dotacje na niepubliczne przedszkola. Zgodnie z prawem jest to 75% wartości utrzymania dziecka w przedszkolu publicznym. Wątpliwości budzi sposób wyliczenia średniej.
Z informacji, które mamy, około 100 spraw w sądach w Polsce. Jest to błąd gminy. Około 100 samorządów w Polsce przegrało już te procesy wszystkie. Płacą od kilku do kilkudziesięciu milionów nawet odszkodowań przedszkolom niepublicznym. Zresztą wystarczy, że Państwo wejdą w Google i poczytają, jak ta sytuacja wygląda w różnych innych miastach. Na razie nie znaleźliśmy przypadku podobnego do naszego, w którym samorząd by wygrał. Wyrok Sądu Najwyższego, który zapadł, stosowany jest przez sądy niższej instancji. Samorządy niestety te procesy przegrywają.
Jest to kolejny problem, jak mówimy o pieniądzach, który w tym roku się pojawił.
I gdybyśmy poszli i musieli zapłacić natychmiast taką kwotę, to to jest ruina dla finansów miasta.
Trzy przedszkola w Kętrzynie mają teraz roszczenia o zwrot kwoty na dzień dzisiejszy około 13 milionów. Dotychczas takich spraw przed sądami, które były rozpatrywane, wszystkie są przez samorządy przegrane. Czyli te roszczenia są do zapłaty. Czy ja dobrze rozumiem? I ja nie jestem sobie w stanie wyobrazić skutków dla naszego budżetu. Nie jestem. Dobrze zrozumiałam?
Ruina.
O Matko Boska.
Głos zabrał też jeden z mieszkańców obecnych na sali sesyjnej.
Bo takie jak wy macie tu dzisiaj problemy, to wiecie, mi się włos jeży. Ja tu 10 lat mieszkam i to, co ja dzisiaj tu usłyszałem, wiecie, jaka to jest bomba, jaka to jest petarda dla miasta Kętrzyna, jak się dowiedzą o tym, co ja dzisiaj tu usłyszałem, o tych pieniądzach, o tych sprawach, to jest coś strasznego. I współczuję wam.
Czy my jako Rada moglibyśmy wezwać tutaj jak gdyby osoby odpowiedzialne za te naliczanie w tych latach, żeby ich, no nie wiem, <laughs> może nie powiem, że przesłuchać, ale chociaż wysłuchać, co mają do powiedzenia nam. No słuchajcie Państwo, 16 milionów złotych to jest naprawdę ruina miasta, to nie można...
Ale my nadal nie wiemy, bo rozmawiamy o pieniądzach, ale nadal nie wiemy, jaki jest mechanizm. Czy to mechanizm wystąpił tylko w gminie miejskiej Kętrzyn, czy w innych gminach?
Więc właśnie może się tego dowiemy, ale
Czy to jest wynik błędnego wskazania interpretacji przepisu? To po co sąd jeszcze raz?
kolego Darku, może się po prostu od nich tego dowiemy.
Trzeba powiedzieć nam, o co chodzi.
Ja nie wiem, czy jest to możliwe, pani mecenas. Jeżeli nie, to proszę mnie sprostować, ale ja osobiście widziałbym to w ten sposób, że panowie by przyszli, porozmawialibyśmy, może coś wyjaśnimy.
Radnemu chodziło o byłego burmistrza Krzysztofa Hećmana i byłego skarbnika Władysława Litwinowicza. Premier Mateusz Morawiecki przyznał dotację celową z budżetu państwa z przeznaczeniem na zakup aparatu RTG do Szpitala Powiatowego w Kętrzynie.
Szpital Powiatowy w Kętrzynie już niedługo zostanie wyposażony w bardzo ergonomiczny, nowoczesny sprzęt, pozwalający dokonywać dobrej diagnostyki, która będzie poprawiała bezpieczeństwo zdrowotne mieszkańców naszego powiatu. Poprawi również jakość pracy osób, które będą ten aparat RTG obsługiwać. Już dzisiaj dyrektor szpitala przygotowuje specyfikację warunków zamówienia tego urządzenia i ufam, że w niedługim okresie szpital już będzie materialnie posiadał to urządzenie.
To urządzenie na pewno podniesie jakość pracy i jakość usług świadczonych przez Szpital Powiatowy w Kętrzynie. Chciałbym podkreślić ogromną rolę i ogromną pracę, jaką włożył Starosta kętrzyński w to, żeby te środki, o których właśnie pan starosta mówił, że to nie są takie na co dzień środki wydawane, ale to są środki szczególne, żeby trafiły właśnie do powiatu kętrzyńskiego.
Kwota 280 tysięcy jest to kwota, którą oferuje nam dzisiaj rząd, natomiast sam aparat będzie droższy. Mamy zabezpieczone również w budżecie powiatu wkład własny, który będzie około, można to liczyć na 20%, czyli to jest prosty rachunek, urządzenie o wartości ponad 300, około 340 tysięcy złotych już niedługo wzbogaci szpital powiatowy w Kętrzynie.
To jest jedna z kolejnych dobrych wiadomości, które są dla mieszkańców. My wielokrotnie potwierdzaliśmy, czy mówiliśmy o tym, że nie będziemy oszczędzali na bezpieczeństwie. Między innymi na bezpieczeństwie zdrowotnym.
Po tych wydatkach, które w tym roku już ponieśliśmy na remont, przystosowanie izby przyjęć, zakupienie karetek niezbędnych do obsługi zintegrowanego systemu ratownictwa medycznego, kolejne urządzenie, które podnosi jakość szpitala, poprawia komfort pracy, a tym samym na wyższy poziom podnosi bezpieczeństwo zdrowotne naszych mieszkańców, do czego jako samorząd powiatowy jesteśmy zobowiązani.
W ramach wniosku złożonego przez mieszkańców jeszcze w zeszłorocznym budżecie obywatelskim zostanie wyremontowana ulica Rynkowa. Umowę na jej wykonanie podpisał burmistrz miasta Ryszard Niedziółka. To jest bardzo dobra wiadomość, bo w końcu ulica Rynkowa doczeka się remontu. W minionym tygodniu doszło do podpisania umowy między burmistrzem Kętrzyna a przedsiębiorstwem budowy dróg i mostów z Mińska Mazowieckiego. Remont tej drogi to efekt projektu mieszkańców jeszcze w zeszłorocznej edycji budżetu obywatelskiego. Planowana inwestycja obejmuje wykonanie nowej podbudowy i nowej warstwy bitumicznej na odcinku 420 metrów. Całkowity koszt inwestycji to około 280 tysięcy złotych. Wyremontowanie tego odcinka jest o tyle ważne, że przy kolejnych inwestycjach drogowych da możliwość połączenia ulicy Rynkowej z ulicą Górną. Zakończenie prac planowane jest na koniec października. A w najbliższym czasie rozpocznie się również remont ulicy Olsztyńskiej oraz Marii Ziętary Malewskiej. Środki na ten cel miasto pozyskało z Funduszu Dróg Samorządowych w wysokości ponad 1 600 000 złotych. Parafia Prawosławna pod wezwaniem Narodzenia Najświętszej Marii Panny w Kętrzynie obchodziła swoje święto parafialne oraz jubileusz 70-lecia powstania.
Parafia prawosławna w Kętrzynie, ona ma 70 lat. To dużo i niedużo, tak jak pani zauważyła, ale Początki jej sięgają okresu, kiedy tutaj podczas akcji Wisła przywieziono ludność prawosławną, nie z własnej woli, z okolic Białej Podlaskiej, Terespola, monasteru Świętego Onufrego w Jabłecznej. 70 lat przebywania tutaj na ziemi kętrzyńskiej prawosławia wiąże się z osobami kilku duchownych. Na początku, tak jak powiedziałem, był to ten ksiądz Uszakow, później był ksiądz Jerzy Klinger, teolog prawosławny i później po nim był ksiądz Witali Strzyżewski, który przez 58 lat był proboszczem tej cerkwi. Po nim, po jego śmierci, ja zostałem tutaj proboszczem i tak od 6 lat tutaj w tym miejscu sprawujemy świętą liturgię i staramy się, żeby to życie parafialne płynęło takim normalnym, dobrym rytmem. Na uroczystość 21 września przybył Jego Ekscelencja biskup Supraski Andrzej, który przewodniczył świętej liturgii. Chcieliśmy właśnie uczcić tą rocznicę 70. Tego, że Bóg w swój tylko sposób On pielęgnuje i dba o to, żeby prawosławie na tej ziemi było, żeby ludność mogła się modlić. Dziękowaliśmy też za tą świątynię, w której teraz się znajdujemy. Tutaj w latach międzywojennych jeszcze i przedwojennych znajdowała się kaplica ewangelicko-augsburska. I o tym trzeba też pamiętać, tak, że ta świątynia była budowana jako świątynia, ale nie prawosławna świątynia. Ewenementem w tej naszej cerkwi teraz są freski, które są autorstwa profesora Jerzego Nowosielskiego, już nieżyjącego, teologa, filozofa, malarza. Kętrzyn ma zabytek niebywały, dlatego że te freski, które są tutaj w Kętrzynie, są w ogóle pierwszymi, które profesor Nowosielski napisał. U nas wszystkie ściany są pokryte jego freskami i mamy to szczęście, że no, na mapie też naszego miasta, choć w tej niewielkiej świątyni, tak jak powiedzieliśmy, ale mamy wielki zabytek.
Если Божий и посети виноград сей и утверди и, его же насади десница Твоя.
Liturgia, której przewodniczy biskup, ona ma taki szczególny wymiar. Myślę, że nawet to, tak jak Państwo widzieli, ubieranie biskupa na środku cerkwi, tak, błogosławienie świecami, to te świece to w prawej ręce trzyma trzy świece, w lewej dwie, co symbolizuje w prawej ręce Trójcę Świętą, a w lewej dwie natury Chrystusa, tak? I też to nabożeństwo ma taki bardzo mistyczny, doniosły. Zresztą w cerkwi, jeśli ktoś był, to zawsze jest Każdy powie, że właśnie to uroczystość nabożeństwa jest zawsze widzialna, a kiedy przyjeżdża biskup i sprawia świętą liturgię, to ta forma uroczystości, można powiedzieć, że sięga bardzo wysokiego pułapu. Byli tutaj praktycznie wszyscy proboszczowie parafii rzymskokatolickich w Kętrzynie. Ja muszę powiedzieć, że tak sam osobiście od 6 lat, kiedy jestem tutaj, ta współpraca między nami, ona układa się, można powiedzieć, wzorowo i nawet nie wyobrażam sobie, że mogłoby się układać jeszcze lepiej. To wypływa po prostu ze wzajemnej życzliwości do siebie. My nie traktujemy siebie tak jak, nie wiem, jakąś konkurencję, bo nie o to chodzi wcale. Traktujemy się jak partnerów, jak braci po prostu. Bo chrześcijaństwo można określić jednym słowem, to jest miłość. Ale myślę, że też i ludzie, widząc nas, zawsze życzliwie na siebie spoglądających z uśmiechem, prawda, to też powoduje to, że Kętrzyn w swojej wielokulturowości, wielowyznaniowości, on tylko zyskuje z każdym dniem.
W dzisiejszym wydaniu to już wszystko. Po więcej informacji odsyłam Państwa na stronę internetową telewizji KTK. Za dziś dziękuję, do zobaczenia.